Będzie.
Właśnie wyjechaliśmy z naszej miejscówy w Łazach. Fajnie było, ale trzeba jechać w jakieś miejsce, gdzie <laughs> będzie jeszcze fajniej. No wiadomo, może nie być fajniej, ale jednak to o to chodzi.
No inne miejsce.
Stanąć autem dwa noclegi, no jak jest za długo, to już się czujemy za bardzo zadomowieni.
Za długo w jednym.
To jest najważniejsze.
Tylko zdrowa żywność, pamiętajcie, tylko zdrowa żywność.
O, tylko zdrowa żywność. O, tylko zdrowa, tylko.
No to on normalny jest? On cię tu zostawił, tak?
Panie. Panie.
Zostawił cię?
A powiedziałam, wysiadam i idę.
No tak się pokłóciła z Piotrkiem, że pojechał.
<laughs> Nie pojechał, ty już nie wkręcaj, ty nie zostawiaj siebie w takim dobrym świetle, bo ci brudy jazdo doda.
Pojechał sam. To gdzie on jest? Ja bym w życiu nie zostawił Beaty z dziećmi. <laughs> Nie, tak naprawdę. Kolejka jest na stacji benzynowej, Piotruś tam gdzieś z tyłu.
Beaty z dziećmi by nie zostawił, ale samą Beatę tak.
Cały czas jedziemy do innej miejscówki. Tam na miejsce mamy jeszcze chyba z 40 minut drogi.
30 minut.
30 minut według nawigacji.
Lena, gdzie dokładnie stajemy?
Ja nie wiem, patrzyłam, nie obkukałam żadnej miejscówki.
To musimy szukać miejscóweczki jakiejś.
No to już. Telefon bierz i
No to co już? No to szukamy.
Wiesz, a ty nie nagrywasz.
Trzeba ludzi pytać, trzeba wysiąść ludzi pytać.
Szukaj! Halo!
Halo?
Halo!
Halo?
Halo!
Halo? Nikt nie odpowiada.
Nie ma nikogo.
<laughs> Daj pan spokój. To ludzie niemiłe takie teraz.
Halo!
Wanda laje.
Niemiłe!
Lena, wołaj! Muszę... Nie, nie, Edyta. Muszę mu tam powiedzieć, bo nie wiem, czy on widział. Bo... Piotrek! Ty widziałeś, co wam się dzieje? Jak jedziesz, to tutaj, słyszysz? Cały czas to koło ci się normalnie tak obraca. Kręci się cały czas. Piotrek, powiedz nam, co wymyśliłeś, gdzie stajemy, czy za darmo, czy płacimy, yeah! <laughs> Zastanawiamy się, czy po prostu nie wjechać na kemping. Jesteśmy teraz w Pobierowie.
Kemping 7 żaby.
7 Żab, kemping się nazywa. Bodajże 76 zł za dobę.
Zgaś auto.
No, zaraz podejmiemy jakieś decyzje. Czy szukamy gdzieś za darmochę. <laughs> No i na razie decyzja taka zapadła, że na te 7 żab ten kemping nie wjeżdżamy. Spróbujemy znaleźć jeszcze jakąś inną darmową miejscówkę i idziemy się przejść do Pobierowa, może na plażę. A później zobaczymy. W Pobierowie jaki spokój, jak mało ludzi.
Aż dziwne.
Aż dziwne.
Aż dziwne.
Pełny zombie. Osiołek.
Osiołek matołek.
Tam się
Mamy magnes Pobierowa?
mamy.
Nie.
Co ty masz robaka? Pokaż. Jaki robak? Ale masz robaka. No, robal. Ja tu pokazuję już. A tu fryteczki masz, zobacz, am. Mama zaraz da fryteczkę.
Jak było naklejka jeszcze tu się tak? No to było
Co ty chcesz grać? Normalny jesteś? On z rodziną przyjechał, on się mnie pyta, czy ja idę grać. Dajcie spokój, widzowie, kończę tą scenę. Excuse me, mosquitos. Frrr. See? No, dom bach zrobił.
No zobacz.
Idziemy zobaczyć.
Gdzie jest łóżko? Gdzie łóżko jest?
Oj.
Zobacz tu.
Oj.
Tu zobacz łóżko.
Co się stało? Bach zrobiło.
Bam było.
Dom się wywrócił.
Idziemy na górę?
Reakcja Madzi. Co się stało? Bam, idziemy dalej.
Bam. Idziemy na górę. Tam też bam.
Tu idziemy.
Tu zobacz, bam.
Pokój Madzi.
Zabawki. Widzisz? Wypadnie. Bam. Fajka też na górze na windę.
Ten moment, kiedy wracasz do domu i żonie mówisz, że wypiłeś jedno piwo.
Zobacz. Gdzie jest czajnik? O, czajnik na górze.
Madziu, tata da am. Siadaj do krzesełka.
Tu siada Madzia?
Siadaj, tata am da.
Czy Jula siada?
Tu.
Chodź, idziemy do łazienki rączki umyć.
Idziemy rączki umyć.
Tam.
Idziemy umyć rączki. Co się stało? Bach zrobiło wszystko. Co to jest za auto?
Gdzie rączki myjesz?
Nie wiem.
Proszę.
Nie trafisz. Dawaj! No ale czemu nie dasz tacie?
Ja trafiłem.
Tato by wygrał! A za jednego nikt nie wygrasz.
To tata.
Pyszne obiady, ryby. Piotrek, chciałeś śledzia. Zobacz, są śledzie, jest dursz i muryna. <laughs> Tak, to jest jego dzień. Brawo, Piotrek.
Było jeszcze gorzej.
No gdzie jakieś brawa, no nie, nie.
Nic nie wygrałeś, ale dla dzieci jesteś bohaterem.
Ja wiem.
Lena, ty masz farta.
No, przestałem na chwilę nagrywać.
Dawaj tą owcę.
Pokaż, Lena.
Dawaj tą owcę.
Jula, pokaż wujkowi.
Lenie się udało. Przed chwilą Lena losowała i jej się udało takie coś wygrać.
Nie, Jela ma za blisko chyba też. Bardziej.
Nie, to teraz znowu ileś razy
No wiem, ale mamy jeszcze ten.
Daj, ja mogę spróbować.
nie będzie.
Jeszcze jeden.
Nie, teraz ja.
Akurat trafiło na tą moc.
No to lamy.
Nie, Jula misia trzyma tu.
Lamy.
W poszukiwaniu dzikiej miejscówy. Miejscowość Wygwizdów absolutny. A tak naprawdę jaka miejscowość, Beatka? Dziwnówek, tak?
Nie, na pewno nie.
A co?
Nie wiem jaka, ale na pewno nie dziwnówek.
No dobra. Nie wiemy jaka. Ale jedziemy gdzieś tam niby nad jakimś jeziorem. Nad jeziorem, nad morzem. Ma być miejscowa. Fajna, darmowa z plażą. No i dojechaliśmy na tą naszą miejscówę, na której na pewno spędzimy z 2 dni, bo jest, no wydaje się w każdym razie być super. Zostaw kija, właź do wody, biegnij do wody, biegaj, biegajcie szybko i biegajcie do wody.
Chodź do wody. Ja sobie jeszcze gdzieś dobra.
My już rozłożeni praktycznie, jeszcze łóżka trzeba rozłożyć, a tu właśnie nadjechała kolej na tę czwóreczka. O, DW, Wrocław. Pewnie też gdzieś tu się rozłożą. Wieczór się zbliża, trzeba będzie niedługo z wykrywaczem iść zobaczyć. Madzia wykąpana. Madziula! No nie widać, słońce świeci. Wykąpana. Miejsca jest, także Adi Wejherowo, to do ciebie. Ty sam z żonką, miejsca będziecie mieli tu mnóstwo. Jak najbardziej tę czwóreczkę kupujcie. Tamta tę czwóreczka widać ma jakieś szafki, jakąś zabudowę. No ale dwoje ludzi to mogą spokojnie sobie tutaj przestrzeń, gdzie są dwa fotele obrócone tyłem, mogą sobie zagospodarować. I widać, że ta T4 ma chyba dach podnoszony do góry.
Jeszcze jest dziecko.
A, z dzieckiem, czyli dwójka dorosłych i dziecko. Trójka dzieci?
<laughs> Patrz, ja myślę, że to jest dwójka dorosłych.
Chcę ręcznik.
Rzeczywiście trójka dorosłych, <laughs> dwójka dorosłych i trójka dzieci. Ale jest dach podnoszony. To jest jakaś Westfalia chyba wersja, tak że będą sobie spali na górze też.
Nie, bo spadnie. Włączę.
No fajna, fajna, ale taka to już kosztuje dużo. No spanie już rozłożyli. No taka też czwóreczka by nam się przydała, ale za taką to chyba trzeba dać z 30 tysięcy, jak nie więcej. Kolejny dzień. Wszyscy już obudzeni. I ja włączam laptopa, bo będę dodawał filmik. A na dworze strasznie wieje. Wszyscy siedzą za Piotrka T4, bo tam nie wieje. Rano byłem na tej plaży, która jest tutaj, na wprost. Wynik około 20 minut chodzenia i złoty 21 znaleziony. Marnie, ale cokolwiek jest. Później jeszcze włażę z wykrywaczem do wody. Zobaczymy. Hej, wybraliśmy się na łódki.
Buja, ale buja, buja nią.
Jesteśmy na łódce. No buja strasznie. Ale buja. Zobaczcie, jak daleko brzegu. Tam jest brzeg. Tu my z Piotrkiem.
Uhu, bez wioseł!
No!
Ale buja.
Chcecie zobaczyć naszą łódkę? Jesteśmy już naprawdę daleko od brzegu.
Będę jestem na księżycu. Ho! Tata! Bo my się zobaczyliśmy.
Tam gdzieś chyba Edyta jest. Piotrka coś wciąga. Piotrek! Dobra, czas na podwodne ujęcia.
Piotrek jakiś czas temu poszedł na zakupy. Właśnie na niego czekam. <laughs> Wraca. <laughs> Piotrek wraca. <laughs> Pełne siatki ma. Wieje. Tutaj trochę mniej wieje za autem. Teraz będziemy robić sobie obiadek. I myślę, że w tym odcinku, w tym filmie to by było na tyle. Przepraszam za ten wiejący wiatr w mikrofon. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie, który zaczniemy na tej samej miejscówie. Cześć, pozdrawiam wszystkich widzów.